Dobra, <clears throat> wchodzę do Remka. Halo?
Halo?
No siemano!
Siemano, siemano, dezerterze.
No witam, witam brata dezertera.
Dzień dobry.
O, słuchaj, jest problem. D420 LP.
No widziałem, że masz giga nisko.
No.
Czekaj, ty wczoraj wróciłeś? Stary, ty mówisz, że tęskni za Olą, <laughs> zagrałeś w Lola?
Ale no nie, no tylko dwie zagrałem i tak, byłem z Olą na saunie, stary. Posiedzieliśmy, poczytałem se troszkę i o północy ja już spałem.
O.
O której poszedłeś spać?
O 22 chyba.
No, ale wcześniej się odpaliłeś, no ale ja też chciałem odespać, bo to... Ty, a wiesz o tym, że Krzychu już miał wracać i naprawdę uciekł mu ten pociąg, to nie była zadymka, żaden szpont.
No i ja się wyspałem. No. No okej.
Bo ja myślałem, że to jest szpont, bo oglądałem akurat transmisję i wszyscy tam spamowali, że spił pociąg. I tak będąc tam na miejscu mówię, okej, szponcą. A napisałem do Krzycha, czy gramy w Lola i on napisał, że uciekł mu pociąg. Mianowicie pociąg pokazywał 20 minut opóźnienia, a odjechał o czasie, Rozumiesz to? Przecież to tak nie powinno być. Jak ogłaszałem, że jest spóźnienie, to pociąg powinien poczekać, imo.
Nie no, błędy się zdarzają, no bez jaj, no. Nie jest tak.
Imo gadasz głupotę, bo jeżeli...
Czemu gadam głupotę?
No słuchaj, jak pociąg został ogłoszony, że jest spóźniony 20 minut, to powinien z tym opóźnieniem już odjechać, bo ktoś, kto może być na czas, sprawdza, że jest opóźniony i przyjedzie później na przykład. No ja wiem, widzu, że jest opóźnienie może ulec zmianie, no ale tak na logikę, kurczę.
To jest... Coś chciałem powiedzieć, że to może być błąd ludzki po prostu, no i tyle. I jakby pierwszy raz słyszę o tym, żeby było opóźnienie, żeby odjechał ten o czasie, nie?
No dlatego myślałem, że to szpont.
No to jest po prostu, to jest jakaś gigarary sytuacja, no i tyle.
No ja tak nigdy nie miałem. Jak był spóźniony, to odjeżdżał spóźniony. Nawet jak przyjechał wcześniej, to stał. Bo z reguły no rzadko się zdarza, żeby ogłosili, że jest opóźniony, a przyjechał wcześniej, no nie?
No tak, człowiek ma być na stacji, no ale generalnie tutaj też drugi przykład na przykład, no jak masz opóźnienie pociągu, to możesz sobie gdzieś pójść, a nie siedzieć na dupie. Ale to jakby, jakie to ma znaczenie, no przespał się i teraz jedzie do domu, w sensie no będzie wieczorem, nie? No bo ja generalnie jestem na nowym sprzęcie, także proszę o staranie się.
<laughs> No dobra, ja dam siebie 100%, nie?
Jeszcze informacje dla pasażera są dobre całkiem w tym PKP. Na każdym dworcu jak byłem, to było całkiem, całkiem git. Zawsze wiedziałem co i jak. No czasami monitory, które to pokazują.
Ale wyword.
Poznań jest rozjebany. Nie, teraz jest, dworzec w Poznaniu teraz jest dobrze zrobiony.
O, coś mi tu zwordowało. Ja się boję tego Zeda, że przyjdzie na pierwszym. Dobra, spróbuję, spróbuję, ale to...
I dawaj teraz tak sportowo. Nie ma tego, nie ma takiego zniknięcia.
Ale jest wizja. Dobra, trudno, przez wizję przeszedłem, tak mi się wydaje.
O kurwa. Nie, cofnij, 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 jest git.
Tempo w pizdę, żeby mnie nie zabiło to. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Ja troluję cię. Fine, jesteś giga fine, spokojnie, jesteś giga fine.
Jestem w grę. Nie robimy takich ganków.
A to bez nie, powinieneś gankować, tylko bez brafów. W tej grze gramy pod Sylasa.
Rzadko się zdarza, żebyś chciał ganków, więc zrespektuję to i przyjdę.
Nie, na Sylasa akurat chcę, bo jestem trolem, jestem gigatrolem ogólnie.
Widzowie, nie będzie TFT, dopóki nie wbije mastera w lidze.
Dlatego już nigdy TF nie doświadczę, trzeba go właśnie kurwa troluję.
Nie, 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 no dobra, widzowie, zlikuję to, zlikuję to.
Za 50 zł.
Remek powiedział, że mnie wciągnie do mastera. Naprawdę! Powiedział tak, powiedziałem tak, będę grał czogatem i cię wciągnę, nie Ja mówię, ty no, ale czy ja dam radę? On mówi, nieważne czy ty dobrze grasz, bo ja dobrze gram. Tak było.
Dobra, kurwa, Dobra, tego ostatniego nie powiedziałem. Powiedziałem, nieważne jak zagrasz, bo ja to zrobię. Nie powiedziałem tak.
No, chodziło o to w skrócie, widzowie, że mogę być turbo gównem, bo Remigiusz wyciągnie Czogata i Kernie.
Tak, dobra, kurwa. Od teraz kolejna każda gierka z Czogatem.
A co masz za nowy sprzęt? Jakaś sponsorka albo jakiś nowe kolabo, czy sam sobie kupiłeś?
Nie, bartera zrobiłem. Chciałem taki sprzęt właśnie. Bardziej nie, sekundka, zaraz ci powiem.
I skin?
Ja p***, przepraszam! I z grem mam. I mam sprzęt taki bardziej nie Stila, nie Logitech, nie tych takich bieżących marek się wyrażę.
Szóstkę dobił skur...
Aurora typuje.
Pójdę na kraba i zagram wokół mida, bo mamy szerę.
Panu Dariusza możemy iść.
Ja no.
Ale ty.
Myślałem, że go robisz, sorry. O, idzie Aurora, dobra.
Mogę być. Nie, Z jest też.
Też mogę być, ale...
Mordekaj to ma R-kę, spokojnie.
Idzie mordę, idzie mordę, idzie mordę, no. Jestem na Aurorze. Dobra.
Super. To może być Aurora, biegnę tam.
Jest.
O, jest.
Nie uciekła z klatki. Ty no co jest? Widziałeś? Dobra, wchodzę, kurwa! Żartowałem, ja pierdolę.
Się kurwa, za wejście.
<laughs> O Boże.
Idę powoli, tylko żeby cię nie zobaczyli. Okej, spoko.
Zobaczyli mnie.
Już idę, już idę.
Dobra. Nie no,
Kimś sobie wejść. What the fuck?
no mocna jest, no.
Ja już wychodzę z bazy, oni są spóźnieni, tylko poczekajcie, żebyście się nie git, wszystko.
Ja bym smoka wziął.
Bierzemy, bierzemy smoka.
Sami wbiliście.
A no. O, uciekaj, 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 uciekaj.
Cofnęli.
Przyciągnął.
O lol.
Nie, nie, nie.
No przyleciała do mnie, ja byłem dead, ja byłem dead, ja byłem dead, ja byłem, ja byłem...
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. No jak byłeś dead? Jak byłeś dead?
Ja byłem dead!
No jak byłeś dead?
Jak mi się podobał super wyjazd?
Dobra.
Super był, naprawdę.
Gramy full bota teraz.
Dobra.
To nie jest tak, że on tyle ma kurwa wszystko up.
O on teraz bił.
I back, proszę!
Dobra. Przeżyję, przeżyję. Nie przeżyłem. Kurwa!
Mam gówno na supporcie, kurwa. Nikt ze mną nie zagra tej gry, no nikt nie zagra, powinien grać supportem, ale nie mogę zagrać supportem. Zero wizji, zero wszystkiego. Mają lepszy bot, kurwa. Wszystko mają lepsze. Powinniśmy ich zastępować totalnie. Mam taki temat, że powinniśmy ich zastępować. Mamy lepszego topa, lepszego mida.
Lepszego junglera.
Nie.
Co kurwa? Nie.
Uspokój się, jesteś...
<laughs>
Nigdy się nie ma, nigdy się nie ma, nigdy się nie ma, przysięgam.
No ja wszędzie jestem, no.
Nie, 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 nigdy się nie ma, nigdy się nie ma. Gramy to, gramy to. Ja ole.
No Dobra.
Czekaj z combo, czekaj z combo, czekaj z combo.
Dobra, jest Miniara.
Nice. Dobra, bierzemy Drake'a, bierzemy Drake'a po prostu. No. Ty, będą chcieli się bić, także się napieramy.
Odwracam. Kurwa. No kurwa. Nie! Nie chce mi się grać! Ta gra jest fatalna! Nie jest fajn! Nie, nie krzyczymy, Remek. Kurwa, po co w sumie?
Jestem pewien, po prostu był wszedł wcześniej, kurwa. Nic kurwa nie robi tym nautem, kurwa. Klika R, jak już nic się nie dzieje. A ciągle nie lepszy w sumie. Żartuję, żartuję, wszystko jest okej.
Remek, ja gram w dżungli. <laughs> Jebnia XN-a, no i no.
Sorry, zapomniałem. Dobra, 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 chodź, chodź górę, chodź górę.
Idę, wezmę las.
Zostawiamy kampę, nie robimy.
Nie, nie, potem jestem gównem. Jak słucham twoich calli, się, nie.
Ale serio, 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 i tak jesteś gównem jak coś.
Rybson kazał. No popłaczę się, no. Ty, biorą bota.
Okej, to no i do mnie, a, bo ty idziesz bronić solo bota, no to za. No i zobacz, myśmy tę dwójkę wzięli.
Jest też Draven, dobra. Dobra, wyszło.
Nie musicie go zaczynać. O.
No i Go smoke, go smoke, no! Dobra, FF go next, zapomnijmy o tej grze.
To jest najgorsze, nawet jako drużynowo nad nie gramy, my nad nim też nie pomyślimy. A powinniśmy to z Mordekaiserem z palcem wygrać. To nie ma grania zespołowego. No i chłop se Banshee kupił i mnie zabija, pozdro Disa macie. Do przodu tym Zedem, dwa hitki by zrzucił. Fast FF.
Nie, no to jest winek.
Nie jest winek, nie jest winek, gramy chuj, chuj gramy.
No idziemy do ciebie ogółem, nie?
Okej, może zabijecie. Ogólnie jesteś jak portal,
Celowo nie szedłem portalem teraz. Jeśli to...
No to mówię dla drużyny całej. A Nautilus też nie idzie portalem. Ja już nie mam ochoty grać tej gry. Ja już po prostu już nawet chciałem wyjść z tego.
Szybko poszło, dopiero pierwsza gra.
Na tej gry nie mam ochoty grać, tej gry nie mam ochoty grać.
Będzie git, będzie git, winable.
Po prostu w kolejnej grze, no tak, no, w kolejnej grze trzeba pomyśleć bardziej. Lepiej zagrać laning phase. Ale no mają takie postacie, że sobie idą razem w piątkę, Braum sobie klika spela, no Nautilus klika, nie wiem co klika. Te kryształ do HP kupił. Pytaj się, może go ci sprzeda, no.
<laughs> No.
Serio. No nie mogę.
O, Z.
A to nie działa tak, że ten. Bo to które, czekaj. Które to jest kroki Kanmejów?
27, 26. Nou wat beteken die?
Ich zginę sobie.
Ja
GG Naughty Jarwar czwarty. Nie no, jak chłop to pisze realnie, to ja jestem w szoku, kur... Lecimy nexta.
Grunt, żeby mental nie siadł.
Nie. Rzuciłem mentalu.
Masz jakieś szyny?
Mogę ci szynę dać, bo ewidentnie jesteś wózkowym chyba w tym lesie.
Pytam o twoją nogę, czy masz jakąś szynę albo...
Nie mam, nie mam, nie ma żadnego złamania. Tak, łoś miał w stopę.
A ty nie masz dramy z Mamonem, nie?
Nie mam.
No to dzisiaj zrobimy.
Nie, nie robimy, oglądamy już film.
Już za późno.
Ja nie jestem jak Kubon, ja się nie dam. Nie zniszczysz mojej przyjaźni. No, z Mamonem.
No nic nie muszę robić.
Nie no, to oczywiście, że musisz.
Nie.
Bez twojego szpontu nie będzie.
Ale tylko puszczę gry, że Overpow wyzywa Mamona do komendanta. No ale głupio by było, gdyby widzowie to podali dalej, no.
Stary, ja puszczam gryb, że wyzywałeś Mamona i zobacz, komu wierzę.
No dobra, no dobra. No i brawo. I teraz proszę Shota, który Overpow chce mnie skłócić z Mamonem i niech będzie kłótnia między Overpowem a Mamonem, że szponci. Ty, Mamon ma tatuaż?
Nie, chyba nie.
Ma! Chyba że to jest rękaw gamingowy w sumie.
Nie no, nie ma, nie ma.
To jest rękaw gamingowy. Dobra, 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 dobra.
Nie no, dobra, ty <laughs> już udajesz jak Bruce, stary.
No nie, no dobra, dam ci filmik i sam powiedz, czy to jest tatuaż, czy nie, dobra?
No ale no przecież wiele razy widziałeś jego rękę, to nagle cały sobie całą rękę wytatuował?
No nie, no pierwszy raz. Nie widziałem tej ręki. Ja wiem o rękawie gamingowym, bo jest takie konto na Twitterze, z którym sam ze sobą pisze Mammon.
Nie.
I on tam ten rękaw wyjaśniał, dlaczego ma. Dobra, w tej grze robię 1v9.
Stary, też mi napisał tak. Tego Xena Warszawiaka banuje za niewinność, a drugi chłop napisał tak. Przecież on nie jest z Warszawy, to tylko mieszkaniec Warszawy.
No tak, plus nie banuję, nie zbanowałem nikogo.
Boże święty, a mi ta gra w...
Nie wiem, mega cięty jesteś dzisiaj na gierkę. Ty, no ja tam podejdę, mam trochę czasu między kampem. Jestem.
To dawaj. Masz go.
Kurwa. Ja p***e!
Wszyscy się jeszcze Ja pierdolę, nie wiem. Edisa zaraz, kurwa. Dobra, nie przychodź, nie chcę cię widzieć w pobliżu, kurwa. Robisz full clear, full clear.
A nic nie zrobiłem złego.
Ale to jest git, to jest git, to nie chodzi o to, że nie robisz nic złego, po prostu cię nie chcę, kurwa.
<laughs> Nie, no najgorzej, kurwa. Tak bez powodu?
Tak, nie żartuję, no przychodź mi da, zabijamy.
No mogę teraz przyjść, mam okienko, ona ma 2-0.
No to gramy, gramy.
Kombo za 2 dopiero, tyle mogłem zrobić.
Co kurwa?
No co kurwa, no mówię, no, to tyle mogłem zrobić, stary, no co ja ci poradzę.
Dobra, jest git.
Na początku to kombo to jest 10 sekund.
Z będzie, jest Shaco. Możemy zabijać, możemy zabijać.
Tak, widzę, jestem przy tarecie, jestem przy tarecie. No, dobra, nie trafiłeś. Nie mogę przelecieć, dobra, mogę!
Zabij Shacosa, zabij Shacosa chociaż. Kurwa, uda. Jest.
Okej, idę do topa, idę. Szóstkę ma, kurwa. Może zdążę? Nie zdążyłem.
Nie no, nie wytrzymam.
O, ona mnie widzi na Wordzie.
Zabijamy. Uważaj.
Aha. Od razu zaczęła dery.
A i on poszedł, uciekaj, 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 uciekaj. Błagam. Już jest martwy. Ja wpieram. Halo, co jest? Ta, nic nie ma. Gram w Lola. No jak to z kim? No zgadnij.
Bruce dzwoni. 100%.
No z XNem, no. No, a wy co? Wracacie już? Kiedy Bruce zrobi podsumowanie wydatków? Okay. A wyrównali mu to drugi dzień? Szkoda. No, nara. Ja no kurwa, człowiek chce pogadać. Ja! No co się dzieje? Nie, nie graj, nie graj, proszę, po prostu cofnij.
Spoko.
Idź robić dolny kamp.
Idę pod topa.
Albo asekurować tego, no nie zasekurujesz go już.
No nie, nie! Dobra, jest.
Giga unlock. Ej, nice, dobra. No to podejdę, czekaj, co mogę zrobić?
Dobra.
Co mogę zrobić dobrego? No nie da się nic zrobić dobrego w tej grze. Idę na Kaśkę. Gramy? Nie, nie gramy jakoś.
No, jestem za 3 sekundy, ale tu jest jeszcze Shaco.
No nie może być. Nie, jest prawdziwy czy nie? Nie, nie jest. No ta gierka jest unplayable, jak Shaco.
Ja... Ale to był prawdziwy, kurwa!
Po prostu gin.
To był prawdziwy!
Dobra, Cassiopeia Flash. To był prawdziwy.
Który był prawdziwy?
No ten, co ty się z nim biłeś.
A, bo tamten dostał slowa w sumie, okej. Już gierkę.
No co ty mówisz? Jesteś na czogacie. Pery.
Ale nie da się grać, nie da się grać tej gry. Da się grać, po prostu musimy przeskalować na jakimś tam, nie wiem, jakim cudem, no.
Z na rzece. Chcesz dajwować? Dobra. Nie ma W, nie ma W, nie ma W.
Pierdolę się, nie pierdolę. Są trapki, są trapki, są trapki.
Oj, kurwa. Jeszcze Cassiopeia, ja
Błagam!
Żaden emerald. Nie, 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 Wizu. To jest win, to jest win. <laughs> Czemu nic nie mówisz?
Nie chce mi się krzyczeć już.
Nerwowy jesteś, stary, mega.
No bo widzę, co się dzieje.
No przecież dobrze jest.
Abyś miał wiedzę, też byś był.
Kurwa, jeszcze Shaco? Vel'Koz? Ja pierdolę. Tyle jadłem na tym wyjeździe Bruce'a, że jestem teraz cały czas głodny. Co ja normalnie nic nie jem. Głodny jestem. Dobra, bo zaczęli grać nasi, nie wiem czemu. Nice, ten Jace mega dużo bije. No Cho'Gath free winek.
Proszę cię, może losowa osoba nas nosi.
No i git, no dobrze zagrał.
Kliknij R raz jeszcze.
Kliknąłem. O, set. Fajnie! Winek! 1-1, widzowie. No i Remek miał rację. Wchodzi na Cho'Gatha i insta free win.
Czy będzie w tym roku jeszcze jakiś wyjazd IRL?
Na Cypr.
Nie, nie, a wiesz, że będzie ten Cypr. Bo powiedziałeś mu, że pomożesz mu w organizacji, bo byłeś wiele razy.
Ale od strony technicznej musiałby Bruce ogarniać.
No ale od strony technicznej to nie jest nic złego, znaczy, to nie wiem, co jest złego od strony technicznej, bo realnie zrobienie takiego streama to jest dzień roboty. Nawet nie dzień, to są 3 godziny w sumie. Tylko to zostało tak nahypowane, w sensie nahypowane, to było tak wiele razy robione na streamie, że to wychodzi, jakby było, no nie wiem, no, ale realnie to wydaje mi się, że każdy z nas mógłby to zrobić, ten tak zwany projekt, w kilka dni. Ja myślę, że od strony technicznej to jest coś bardziej skomplikowanego, no ale Bruce tam ma po prostu program, który wciska play, start play i no i tyle. No, najtrudniejsze okazało się podłączenie głośnika do telefonu.
O! Milio bez flesza.
Nie no, chyba zmieni, chyba zmieni. Jak się stało w namiotach?
Tak za...
Chuj. Ale mi się wydaje, że ten cały osprzęt namiotowy był słaby. Namioty były spoko.
A co masz na myśli, mówiąc o sprzęt namiotowy?
Na przykład ten materac o grubości mega małej, jakby, nie wiem, kromka chleba, poduszka taka nadmuchiwana, taka okrągła jak walec, albo te śpiwory, które były jak siatka taka plastikowa. Pierwszy raz byłem pod namiotami, ale no, wydaje mi się, że da się kupić lepszy po prostu ten sprzęt, który jest około namiotowy cały i wtedy jest. No i też pogoda nie dopisywała, nie? Nie no stary, przecież żadnego właściciela nie było. Oni nie istnieją poza internetem. To jest program od Maka Jellera.
Właśnie ja zmieniłem ten playstyle na full clear po tym, jak grałem z rybą. On mówił full clear, full clear, full clear i gankujesz dopiero, jak wszystko zrobisz na mapie.
Nie, no, mówił full clear w ganka.
Nie mówił tak, mówił tak, w ganki, nie tracisz czasu.
Grać full clear, full clear, to trzeba grać czymś innym niż Jarvan czwarty, no.
Ale właśnie on mówi, że na Jarvanie jest teraz to full clear, full cleara.
Nie no, wiesz, że mi się nie chce, że przed piątą minutą nawet po full clearze czegoś nie robisz.
No.
A później masz tylko kraba i stawiane wrafy.
No bo lecę full clear. No nie wiem, stary, no mówię ci, że Rybon mówił, że grasz pod siebie, Gankujesz tylko, jak nie masz nic ze swoich kampów na mapie. To tak trochę drastyczna zmiana gameplayu, ale faktycznie potem jestem użyteczniejszy, tylko chłopaki się denerwują.
No w sensie jak grasz duo, to ja nie widzę powodu, na przykład, dlaczego miałbyś nie przyjść 15 razy na jedną linię.
Też tak mówił, że jak grasz duo z partnerem, spoko. Tylko chciał zaszczepić inny playstyle we mnie. No i zacząłem to ćwiczyć, ale no nie jest zgodny ze mną. Ja lubię gankować. Ty, Remek, a to jest prawda, że Bruce jest na 32% podatku?
Całą noc planujesz grać?
Bo była o tym dyskusja, ale już nie pamiętam.
No on jest banką na tym, na ogólnych.
To trochę szpont, jak ma 32 płacić od tego.
Nie na 32, to będzie płacić dopiero od nadwyżki, no k***a.
No ale zrobi nadwyżkę na tym wyjeździe.
No jak nadwyżkę zrobię na wyjeździe?
No a nie, jak sam ten wyjazd, to powinno być jakoś 120 koła, powiedzmy 100.
Co?
No 30 koła w dniu pierwszym, drugi 30 plus donaty i trzeci załóżmy niech będzie, no nie wiem, 20. Około 100 będzie lajtowo tam.
No ale to nie ma znaczenia, no to jakby pójdzie do jakiegoś doradcy podatkowego, może coś wymyśli, może nie i tyle.
Ta, pójdzie.
Dobra, no nie wiem, Renata pójdzie, no.
No Ty, a właśnie, a propos podatków. Co się dzieje z Buddą? Coś wrzuca do neta w ogóle chłop?
Nie wiem.
Ale dziwny swap. Sivir solo top Vatroxa. Darek jest na ciebie na bocie. Na midzie support Grazari.
Trzy kwiaty. Trzeba podnieść.
Dobra.
No zamiast te paść to daj turet.
Bruce oskarża mnie o zajęcie powerbanka. Dobra, to ja jednak chcę te pieniądze, które należą mi się za wyjazd.
No co, nie chciałeś kasy?
No ja powiedziałem, że nie.
Nie, ja w szoku jestem. No to więcej na siedmiu.
Kurwa. Raz w życiu coś Gerber zrobił. Aha, to Renata i Suchar mnie posądzili o powerbanka. Nieładnie, nieładnie. Zaraz, to Renata z Sucharem teraz mają kolabo? O. Nie no, nie mogę bez ciebie się bić. Chciałem pod smoka chciałem zagrać, nie?
Nie gram z Mira.
A, Renata i Suchar robili ten wyjazd. Trochę ta. O. Kurwa. Za daleko, ale ty se bierzesz. Nie git.
Nie rob nic w kierunku tego, żeby się z nimi bić.
No pchałem, to była decyzja, która sprowokowała walkę.
Nie, pchać mi da będzie Ezreal pchał. Moim zdaniem pchanie fali w Nashora. Go.
Dobra, cofają, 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 cofają.
Czemu ten Nashor jeszcze nie zaczęty?
Jak widzieliśmy, że cofają, powinniśmy zacząć, ale nie chcieli. Chyba chcieli w smoka. Ale jest git, dobra. Trochę spóźnione, ale zrobimy to.
Ten smok, whatever. I teraz idziemy z Nashorem i kończymy. Now go 3 lanes with Nashor. S, Pez.
Dobra.
Wait, wait.
Co jest, kur...
Dobrze, dobrze, dobrze. Poczekajcie, nie, dobrze Ezreal robi.
Aatrox forsuje fight. Dobra, kur...
Ja pierd...
No i
Po prostu nie zgiń, po prostu nie zgiń, jest fajnie.
No i ginąłem.
No, my wszyscy nie żyjemy. Nas, na dupa, no.
Dobra, to wchodzę na sale. No ale zagranie krówką. Dobra, git, git, git. Ja p***le, ile tarczotów.
O.
Teraz jest jakiś case, że jakaś amerykańska, chyba streamerka, nie, ta raperka założyła tylko po tym, jak przekroczyła próg 18 urodzin i w 3 godziny milion dolców. W 3 godziny, nie?
No jaki jest problem?
Nie ma.
W sensie, zwykłego człowieka to będzie boleć, że ktoś zarabia 3 miliony z o, ale zwykłego człowieka nie boli to, że korporacje wielkie robią kurwa miliony dziennie przez x lat.
Ciężką pracą.
To boli bardziej. To, że Kardaś zarobił pieniędzy na przedłużanym, znaczy na wyjeździe, czy że jakaś zarobiła 3 miliony na OnlyFansie.
Pewnie oba. No nie wiem.
Co z tym zrobić można?
Na przykład nie kupować, mi się wydaje.
No ale to no nie kupują, jak nie chcą.
No i to wszystko. Rozwiązałem problem. No nie no, wiadomo, że chłopy, które kupują, są problemem, bo to napędza rynek, nie? Kurwa. Dobra, wyszło, ale...
Po co bajtujesz XD, jak on będzie na ogromny minus i będzie mina zbitego psa przez kolejny miesiąc.
Kurczę, zaatakowałeś turę w
Tam 24/7 20K to było botów, a realnych widzów max 3K.
Nieprawda, przecież dostał pieniędzy. Napisał Suchar i zostało sprostowane to, nie? Tam nie było botów. Znaczy pewnie mógł ktoś być botem, ale tam było od widzów, nie? Mówię u Bruce'a na wyjeździe.
Mi się wydaje, że, no, że taka, no nie wiem, przy tego typu kontencie, na którym się nic nie dzieje, to wydaje się, że kurwa, dość dużo osób jest cały czas. Podejrzane to jest.
No ale nahypowane to było mega, nie?
TBH.
Przez sam Kik potwierdził, że pierwszego dnia 30 koła. 28K dopłaty plus $400 na starcie, to co było z KCIP, no nie? Idę w tego Atakana. Znaczy ja nie wiem, czy Kik potwierdził, czy Suchar potwierdził bardziej, ale myślę, że to jest synonim, nie? Wszyscy cofnęli, wychodzi na to. Dobra, ja ucieknę albo umrę se i jest git.
Ja cię zostawiam.
Bardzo dobrze. No jest walka wygrana teraz, to jeszcze Baron do tego dochodzi. O, master, master, master! On musi być dead, nie? Dobra. Master.
Co tam się dzieje?
Po prostu.
Mega easy gierka, mega easy gierka, chill.
Jak?
Normalnie.
Trolujesz mnie pod content.
Nie, wystawię ci fakturę. Ja, MS Dominik Stokłosa, wystawię na Aleksander Kardaś fakturę na daną kwotę i napiszę jako usługę promocja kanału Random Bruce TV na kanale Mokry Suchar i ci kurwa wyślę tą fakturę i ty ją opłacisz. A ty jesteś VAT-owcem?
Nie.
To za to o zwrot VAT-u będziesz występował.
Mnie to
I dlaczego taka pogoda, jak jest dzisiaj w Warszawie, nie mogła być na tym wyjeździe chociaż raz? Jest tak słonecznie. Masakra. Idę. Na plecach masz fraga. Brać czy? Dobra, biorę. Dobra, użyję tak.
No tak.
Jakbym wiedział, jak wygląda ten wyjazd w Mielnie wcześniej, czy bym pojechał? Oczywiście. Właśnie miał tak wyglądać. Nawet powiem szczerze, wyjechałem się mniej rzeczy niż zakładałem, bo chyba nic się nie wyjechało.
No, żeby się wyjazd nie udał, to musiałby się wyjechać internet.
Tam były 4 fragi na hitka i nie daliśmy rady. Gwen nie ma dipsa niestety.
Lecę zaraz, kurwa!
<laughs> Wkurzyłem troszkę, no ale zabiera mi las.
A stary, ty masz więcej farmy niż Kassadin w grze.
No ale cię to się powie, ale długo ci nie było, z 2-3 minuty.
Mnie minuty nie było, mnie minuty nie było.
No daliśmy smoka, tier 2, jeszcze był jeden fight.
No bo jak robili smoka, to nie wypchnęli się fan tego, creepów z mida. Nie, nie chcę mi się grać w tej gry. Co zrobiłem, ale kurwa, no ja nie wytrzymam! Jak my ich tutaj zabijamy?
No bez ciebie nie ma kto robić dipsa, nie?
Ja muszę się roz... No, na komendzie, jak widzę, co się dzieje. Dobra, róbmy tak, że jak widzimy kogokolwiek, to klikasz EQ w te pierwszy stary, tylko spróbuj zabić najlepiej. Albo w ogóle, nie wiem, no teraz dobra, teraz nie ma flesza, idziemy i teraz już nie wyskoczy.
Uff, no dobra.
Nie mogę wytrzymać, no.
Nie wiem, dziwne te gry, dziwne. Jak ciebie nie ma, naprawdę nie mam wokół kogoś zagrać. Gwen też ciągle nie ma, też gra ciągle side'a, ciągle gra side'a.
Stary, no offense, ale ty giga trolujesz jak coś.
Ale nawet nie wiem, co mam zrobić. Co mam zrobić w tej sytuacji?
Na przykład nie wyjść się teraz.
No nie, no to, że się to był trolling, a wcześniej, no bo chodziliśmy wokół mapy. Było, żeby tylko nie zaczęli Barona. O, zaczęli.
Kurwa, solo, nice.
O kurwa, one shota dostałem.
A kończymy topem.
No i git. GG. O dziwne te gry dzisiaj były, nie wiem, stary, jakoś mi się siedzi. Ale ta meta na farmienie też mi rozbanie, nie potrafię teraz nie farmić, nie?
Ale ty, no w sensie ty farmisz i robisz po 15 obrażeń Jarvanem, nie?
No bo to nie...
Bierzesz resursów i to się nie przekłada na obrażenia.
Walczę tylko na obiektywach.
No nie no, to obrażenia musi zrobić.
Zdążymy lasta, myślisz?
No to zdążymy. Znowu z Lola, stary, ty, o co chodzi?
No dobra, bał cię.
No i co, no i early w Happens. Aż Darkseera kupiłem.
Zabija się. O, teraz karmę
Stary, co tu się stało? I tak zginę. XD to jest niesamowite, nie?
Dobra, ja pier...
XD, zajebałeś w sumie. Mam ją?
Mimo że czasem i stało się ciężko.
Tak, Ignite'a. O XD. Ja co? Set to jest taka postać.
Dobra, git.
To Diana jest nie wiem, Diana lepsza będzie niż Jarvan w sumie. Może to jest kwestia czempiona, ale oni też tutaj mega słabo grali.
No ale tym czempionem też raz gram Lethality, raz nie, ale wydaje mi się, że to był diff. Ta żaba miała pode mną 5 leveli. Zagrała mega. Ja sobie robiłem full clear i tyle. No i tutaj już jest damage na przykład, no ale też robiłem tylko na obiektywach fighty.
No tak, tak.
Dobra.